Hello, hello, witam wszystkich widzów, którzy tutaj mm, byli, zostali bądź przyszli. E, dziękuję Wam za Waszą obecność. Mm, trochę mnie tutaj nie było e, i nie będę tutaj walić wymówek, że o, coś tam się zdarzyło w moim życiu. No bo jasne, zdarzyły się dwie nieprzyjemne rzeczy związane ze zdrowiem, ale to nie był główny powód. Główny powód był taki, że no miałam po prostu lenia, tak? I stwierdziłam, że a po co to wszystko, a na co? No i najprzyjemniejszą dla mnie rzeczą w tymże okresie było leżenie na tej oto pięknej yy, beżowej kanapie. Niestety, niestety. Yy, dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o ciąży, ponieważ spodziewamy się yy, małego bobasa. Yy, ciąża, ciąża plus size, bo ja byłam bardzo, bardzo przerażona, kiedy zrobiłam test i wyszedł on pozytywny. Dlaczego byłam przerażona? Bo w internecie nie ma zbyt wielu pozytywnych historii, nie ma zbyt wielu fajnych faktów o ciąży plus size, tylko jest taka lista po prostu tego, co może pójść nie tak. Tego, że dziecko może być za małe, za duże, że cukrzyca, że różne, różne komplikacje porodowe, tak? A tak naprawdę to, czy mm, dziecko będzie za małe, za duże, czy będzie cukrzyca ciążowa, czy, czy coś tam innego, to może zdarzyć się każdej kobiecie. I tego o tym, y, y, tego już nikt nam nie mówi. Y, ja wstąpiłam do takiej grupy na Facebooku, Fat Pregnancy się nazywa. No i tam kobiety faktycznie o wiele jeszcze większe niż ja, bo to mm, głównie są tam Amerykanki, rodzą zdrowe dzieci yy, i wszystko jest w porządku. Yy, ja jak zaszłam w ciążę, to pierwszy trymestr malina po prostu, żadnych symptomów. Yy, ja myślałam, że w związku z tym, że jestem gruba, no to, to już będzie koniec, masakra, będę leżeć, żygać codziennie, yy, nie będę mogła funkcjonować i tak dalej. Tymczasem, jasne, chciało mi się trochę spać, trochę więcej, ale miałam dość dużo energii, jak na pierwszy trymestr. I no i nie spodziewałam się, że to tak pójdzie dobrze, jak poszło. My pierwszy skan też mieliśmy w ósmym tygodniu ciąży, dlatego że no parę lat temu niestety straciliśmy, straciliśmy ciążę i ja wolałam zobaczyć, co tam się dzieje w środku, żeby po prostu za szybko się nie cieszyć i nie dzielić się tą informacją z innymi, bo też zaczęłam sobie wkręcać, że a to może za szybko powiedzieliśmy całej rodzinie, bo my od razu test pozytywny to bum, powiedzieliśmy wszystkim, a potem się stało to, co się stało. Ten film może być trochę chaotyczny, bo nie mam żadnych notatek, nic, po prostu przyszłam ze spaceru właśnie, usiadłam i, i to nagrywam.
Więc tak, pierwszy trymestr spoko. Parę razy było mi tam niedobrze, ale nigdy nie zwymiotowałam. Było wręcz ekstra. Mm. Oczywiście wizyta w szpitalu też przebiegła, ta, ta pierwsza, bo ja mieszkam w Irlandii, tutaj jest tak, że przychodzi się do szpitala i się rozmawia z położną, nie z lekarzem, więc cały ten wywiad został przeprowadzony i tak dalej. Zostałam też zapisana na test na cukrzycę ciążową, który miałam w piątek, właśnie dwa dni temu. I mam nadzieję i błagam Was, trzymajcie kciuki, żeby nikt do mnie do wtorku nie zadzwonił, bo bardzo się tego boję. Też zostałam poinformowana właśnie na tym badaniu, że no jeżeli będzie bardzo źle, to zadzwonią do mnie tego samego dnia. Jeżeli będzie źle, to ktoś zadzwoni do mnie we wtorek z okazji takiej, że są święta. A jeżeli będzie dobrze, no to nikt do mnie nie zadzwoni, więc wizualizuję i błagam, żeby nikt do mnie po prostu nie zadzwonił. Ja i tak się staram odżywiać zdrowo i no mam nadzieję, że to mi wychodzi po prostu. A jak nie, no to, no to będę musiała się jeszcze bardziej przyłożyć do tego wszystkiego i mm, dbać jeszcze bardziej o odżywianie. No ale tak, y, pierwszy trymestr sobie minął. Ym, no i usłyszałam od paru osób, że to jest piękny czas, powinnam się tym cieszyć i, i tak dalej. No natomiast ym, to, że nie wymiotowałam i to, że tylko parę razy było mi niedobrze, no to sobie myślałam, no jakie cieszyć, przecież to nie, nie pff, w ogóle nic fajnego nie ma i tylko jestem zmęczona, tak, większość czasu i tyle. No ale jak się już się zaczął drugi trymestr, no to już była inna gadka, bo już siły mi wróciły. Dalej tam lubiłam sobie pospać, ale mm, mam też problemy z wątrobą, więc myślę, że od tab- od, to, to było po prostu od tabletek na wątrobę. Ym, ale to już było całkiem inne doświadczenie, ponieważ już tutaj gdzieś zaczęły się, ym, pod koniec drugiego trymestru, tak, zaczęłam czuć ruchy dziecka, zaczęło, zaczęłam tutaj szukać jakichś ubranek, jakichś rzeczy, już tak bardziej czytać o porodzie i tak dalej. I to już był taki, wstąpiłam w bezpieczny okres ciąży, tak, bo mówię, że do dwunastego tygodnia no to wszystko się może zdarzyć. Później oczywiście też ja sobie zdaję z tego sprawę, ale zostałam zapewniona też przez moją y, panią doktor rodzinną, że y, większe kobiety niż ja rodzą zdrowe dzieci, wszystko jest w porządku i że tutaj moja waga to tak za bardzo nie ma nic do gadania. E, Powiem Wam jeszcze, że rok przed ciążą, no, była pandemia, tak, w zeszłym roku, więc ja tak półtora roku codziennie ćwiczyłam z Ewą Chodakowską albo jakieś tam inne treningi. Schudnąć nie schudłam, bo schud- no może schudłam pięć kilo, a potem to przewaliłam, ale dużo mięśni mi się zrobiło, ciało mi tak wysmuklało i tak myślę, że to był dobry ruch do przygotowania się do ciąży, bo ja to zrobiłam nieświadomie, ja nie wiedziałam, że będziemy się starać o dziecko.
I też nie wiedziałam, że to staranie tak łatwo nam pójdzie, bo to zajęło tylko trzy miesiące. Więc no jestem mega, mega szczęściarą, jestem mega, mega wdzięczna. E, dziękuję, dziękuję Wszechświatu po prostu za to, że, że mogę doświadczyć e, tego, tego, czego doświadczam teraz. Jeśli chodzi o na przykład ubrania w drugim trymestrze, no to już zaczęły być przymaławe e, i poszłam właśnie z mężem na zakupy. E, kupiłam sobie parę, parę bluzek, ale też nie za dużo, żeby nie przeginać, no bo kiedyś mi ta waga zejdzie, natomiast teraz rośnie, ale nie rośnie w zastraszającym tempie. Ja też właśnie myślałam w tym pierwszym trymestrze na początku ciąży, że po prostu utyję dwadzieścia kilo od razu. Natomiast tak się nie stało. Jestem już w trzecim trymestrze, właśnie weszłam w niego, wkroczyłam i dopiero przytyłam pięć kilo, także kobiety otyłe y, powinny w ciąży przytyć y, od właśnie chyba siedmiu do jedenastu kilo max. Także ja się bardzo cieszę, bo mam nadzieję, że mi się to uda. Ym, ja bardzo przepraszam, że ten filmik jest taki chaotyczny, ale chciałabym o tylu <laughs> rzeczach powiedzieć, że nie wiem po prostu gdzie, gdzie zacząć. Bardzo denerwuje mnie to, że tak się straszy większe kobiety, że y, otyłość, jasne, to nie jest zdrowe, ja rozumiem, to jest stan zapalny w organizmie, la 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 la, nikt by nie chciał być otyły, no ale niestety, jeżeli ja, ja nic nie zrobię, tak, no zaszłam w ciążę, super, yy, ale to też, no, po części trochę nie jest moja wina, że zaszłam w tą ciążę, widocznie organizm jest na tą ciążę gotowy, bo wtedy, kiedy nie był, wtedy, kiedy poroniłam, yy, to miałam bardzo złą dietę, bardzo stresującą pracę, yy, okropny tryb życia, no i organizm niestety, niestety pozbył się po prostu czegoś, czego nie dałby rady utrzymać, tak? Ja to teraz rozumiem. Wtedy było mi to ciężko rozumieć, bo stwierdziłam, że jestem w ogóle najgorszą babą na świecie i, i że jestem beznadziejna i tak dalej, ale tutaj wkroczył mój mąż i y, był dla mnie ogromnym, ogromnym wsparciem. Także jestem wdzięczna za niego, że go mam też. Ym, I powiem Wam, że cieszę się, cieszę się, że tak daleko to zaszło. Mam nadzieję, że dalej będzie wszystko się dobrze rozwijać, że y, niedługo już zobaczymy naszą malutką. Y, I tutaj taki apel do większych kobiet, nie bójcie się, kurna, no nie bójcie się. Jasne, dbajcie o siebie, ale yy, broń Boże, nie odchudzajcie się w ciąży, bo ja miałam też takie, yy, takie przebłyski, nie, w pierwszym trymestrze, że o, dobra, to jeszcze jest małe, ma, ma, mały płód, tak, maleństwo, no to może tutaj jakaś dietka odchudzająca szybko, żeby zdrowie sobie polepszyć, żeby tam y, dzidzia się dobrze rozwijała. No absolutna bzdura. Broń Boże, tego nie róbcie. Ja notabene się nie odchudzałam, nie odmawiałam sobie jedzenia.
Jadłam, jak byłam głodna, ale plus też taki był, że ja miałam bardzo mało zachcianek, a jak miałam te zachcianki, no to to było w nocy na przykład, gdzie sklepy, McDonaldy i różne inne rzeczy, no w mojej okolicy były zamknięte, więc nawet jakbym chciała, to i tak <laughs> musiałam czekać do następnego dnia, żeby zjeść, nie wiem, McFlurry czy wypić shake'a. Um, chyba raz mi mąż tylko y, pojechał do McDonalda po shake'a, tak mi się wydaje. Ale też tam jakoś super smakowicie, y, jakoś super nie smakowało, więc no wypiłam pół i resztę wywaliłam, nie? Więc no zachcianki zachciankami, pamiętajcie, że nie wszystkie trzeba spełniać. Czasami trzeba zjeść dla głowy, a czasami dla brzucha. Ym, I tak myślę sobie, że nie warto się ta, aż tak fiksować na tym jedzeniu. Jasne, nie jedzmy ciągle McDonaldów i gotowców. No nie, ale y, od czasu do czasu jak zjemy, to szlak nas nie trafi. Mnie nie trafił, jakoś żyję, tutaj siedzę, nagrywam i <laughs> jestem, jestem bardzo szczęśliwa. Kolejną rzeczą, której się obawiałam, to to, że y, lekarze czy, czy położne, że będą dla mnie wredni i niemili, no bo przyjdzie taka wielka baba i tutaj co z nią zrobić, nie? W Holandii mam szczęście takie, że mm, nie ma tak jak w Polsce, lekarze nie są wredni. Ja o tym zapomniałam. Ja jestem pod opieką konsultanta tutaj, nie jestem pod opieką położnej, no bo myślę, że to jest ze względu na po prostu moją wagę i możliwość właśnie tej cukrzycy ciążowej i problemy z wątrobą, no to muszę mieć konsultanta lekarza. I widuję się z tym lekarzem co osiem tygodni i co osiem tygodni też widuję się z lekarzem rodzinnym. Tutaj jest taka opieka naprzemienna, nie? Więc no i tak uważam, że to jest za rzadko. Teraz mamy skan za jakieś sześć tygodni dopiero, więc no trochę rzadko są te skany moim zdaniem i trochę rzadko są te wizyty. Natomiast jestem na każdym, na każdym takim spotkaniu zapewniana, że wszystko jest ok. Też na każdym spotkaniu z konsultantem kładę się po prostu na łóżko i jest robione takie mini szybkie U S G, żeby zobaczyć serce malutkiej, czy tam wszystko bije dobrze, więc no to jest fajne akurat. Natomiast ja polecam pójść prywatnie na pierwszy skan, na przykład na połówkowy skan też pójść prywatnie, bo ja miałam połówkowy skan w tym dwudziestym drugim tygodniu. Pani miała bardzo mało tego żelu do, do U S G i tak mi wbijała to urządzenie w brzuch, że myślałam, przepraszam, że się zesram z bólu. To było okropne. Ja myślałam, że po prostu jej walnę w ryj, za przeproszeniem, bo naprawdę to był taki ból, że ja nie mogłam. Mała też tam się odwróciła <laughs> tyłkiem i miała w nosie wszystko, więc pani, która robiła skan U S G, przyniosła mi szklankę zimnej wody, żebym wypiła, no ale mojej córki to nie ruszyło.
E, I tak była w złej pozycji, że nie można było zobaczyć jej twarzy ani serduszka, więc y, no średnie to było doświadczenie. E, Potem, gdy mm, zostałam poproszona, żeby zabukować kolejny skan na przykład za dwa tygodnie, żeby tam mała trochę podrosła, no to dowiedziałam się, że oni nie mają miejsca, żeby mnie, <laughs> żeby mnie przyjąć i mogą mi zaproponować skan na trzydziestego pierwszego maja. No to mówię, dobra, okej. No ale y, miałam spotkanie z konsultantem w międzyczasie i powiedziałam, co się wydarzyło. Powiedziałam, że miałam skan, powiedziałam, że był niekompletny, że pani nie mogła zobaczyć serca, e, ani twarzy i że zostałam poinformowana, że nie ma miejsc mm, i że najbliższe miejsce jest na koniec maja. No to się pani konsultantka zdenerwowała, delikatnie mówiąc, zadzwoniła tam do recepcji, do U S G i ich tam zrypała. No takich zrypała, że skan miałam za parę dni. Yy, zadzwoniono do mnie i się zapytano, czy mogę przyjść po południu, a że mam pracę bardzo taką yy, dopasowaną do mnie, no to mogłam przyjść i nie było problemu. Kolejną sprawą są jakieś takie bóle, ciągnięcia i kucia. Ja nie wiem, jak ciąża powinna y, przebiegać. To jest moja pierwsza ciąża, taka no, dorodna ciąża, pierwsza, pierwsze dziecko. Więc ja nie wiem, czy jak coś mnie zakuje, to jest dobrze, czy źle. Ja nie wiem, czy jak coś mnie zaboli, czy jest dobrze, czy źle. Ja nie wiem, czy jak coś mnie szarpnie, to też, czy jest dobrze, czy źle. Więc raz pamiętam, w pracy mnie coś tak szarpnęło, ale to olałam. No ale pojechałam do drugiej klientki i znowu mnie szarpnęło, ale tak mnie szarpnęło, że złapałam się za brzuch, więc dzwonię do męża i mówię, stary, jedziemy do szpitala. Coś jest nie tak, ja źle się czuję, boli mnie brzuch i tak dalej. Słuchajcie, w szpitalu byłam o godzinie przed siedemnastą, chyba po szesnastej bardziej. Nie, przed siedemnastą, przepraszam. Po siedemnastej zobaczyła mnie położna, zrobiła wywiad, co mi tam jest, co mi się dzieje. E, zostałam poinformowana, że przed dwudziestą ktoś mnie zobaczy. Więc jasne, weszłam przed dwudziestą, było, było to za piętnaście dwudziesta dokładnie. E, zrobiono mi skan, mała była szczęśliwa, skakała i wszystko było ok, no to kamień z serca mi spadł. E, pobrano mi krew, e, bo pani mm, położna stwierdziła, że to jest wyrostek robaczkowy, to co mnie tam boli. Ja mówię, ja pierdzielę, nie? E, więc e, pobrano mi tą krew i powiedziano mi, że no pół godzinki poczekaj na korytarzu, będą wyniki, nie? Pech chciał, że przyszła druga zmiana. Słuchajcie, ja czekałam w tym szpitalu do dwudziestej trzeciej. O dwudziestej drugiej już mówię, ja pierdzielę, już nie wytrzymam, głodna po prostu byłam. Bez jedzenia, bo o czternastej zjadłam ostatni posiłek, no to godzin bez jedzenia. A właściwie osiem, no to tak słabo. Byłam zmęczona, już się tam popłakałam, powiedziałam, że w tej chwili chcę zobaczyć wyniki, że, że proszę, żeby ją sprawdzili i tak dalej. I babka przyszła, no są wyniki, ale to może poczekaj na lekarza, aż wróci.
A tak co? A, a kiedy on wróci? No nie wiem, niedługo. Ja mówię, no ale ile? No nie wiem, niedługo. Tak niedługo, no nie jesteś w stanie powiedzieć mi ile, no to ja chcę jechać do domu, jestem zmęczona, już mam dosyć. Nikt nie zadzwonił, co się potem okazało, że wyniki miałam dobre i że to nie był wyrostek robaczkowy, ale dalej od czasu do czasu mnie w tym miejscu zaboli, w którym mnie bolało, yy, więc... Mm, więc nie wiem, co to jest, nie wiem, dokąd mam z tym iść. Yy, byłam na takim U S G przed w ogóle ciążą i tak dalej, no tam nic nie ma, yy, więc yy, no nie wiem, no coś tam musi być, skoro mnie to boli, tak? To, to nie jest tak, że mnie boli po prostu yy, bezpodstawnie. Ogólnie no w Irlandii służba zdrowia to są jakieś jaja po prostu. Yy, najlepiej chodzić wszędzie prywatnie i, i bulić, albo mieć prywatne ubezpieczenie i też bulić. Ym, no ale ja stwierdzam, że prywatne ubezpieczenie się nie opłaca, ponieważ jak ja mam płacić za mnie i za Tomka dwieście trzydzieści euro miesięcznie, no to ja wolę pójść sobie od czasu do czasu do lekarza, wydać tam stówę czy dwie i, i mieć spokój, nie? To też jest, w ogóle mi się nie podoba tutaj służba zdrowia i, i no, no to mają skopane akurat. Jeśli chodzi o sesje ciążowe, to ja bardzo się fiksowałam, no bo pozwólcie, że się oprę trochę. E, bardzo się fiksowałam, bo mm, no jestem duża, tak, gdzieś tam mam swoje kompleksy niedoskonałości, gdzieś tam się obawiam, że zostanę oceniona i nie chciałam robić takiej sesji, natomiast y, moja kuzynka, której jestem bardzo wdzięczna, y, stwierdziła, że w ogóle nie mam tak myśleć i mam sobie zrobić te zdjęcia, bo to jest pamiątka i tak dalej, więc szukałam, mm, szukałam fotografa, natomiast ceny są pff, z kosmosu po prostu. E, udało mi się znaleźć jedną taką dziewczynę, mm, no ale jeszcze miesiąc poczekam, zanim, zanim pójdę zrobić jakieś zdjęcia. Natomiast jeżeli miałabym wydać pięćset euro za <clears throat> dwadzieścia zdjęć, no to, to średnio, to ja wolę pięćset euro wydać i pójść zobaczyć małą na skanie, albo zrobić sobie skan trzy D yy, i tam, <clears throat> żeby posprawdzali, czy, czy ona rośnie dobrze, czy wszystkie wymiary ma dobre, czy wagę ma dobrą i czy ogólnie jest szczęśliwa. Naprawdę wolę na to wywalić kasę, albo żeby kupić jej coś, kiedy już będzie tutaj z nami na świecie. I tak myślę, co mam jeszcze Wam powiedzieć. Ym, ciuchy, ciążowe ciuchy. Oh my god. To jest w ogóle jakaś inna po prostu otchłań, bo ja nie mogłam znaleźć nic. W H M-ie wszystko jest albo czarne, albo szare, albo brązowe. Pomijam fakt, że jestem bardzo wysoka, bo mam metr siedemdziesiąt osiem. Yy, no to to wszystkie albo było na mnie za krótkie, albo za wąskie. Yy, no i finalnie yy, poszłam do T K Maxa i w T K Maxie na sekcji plus size kupiłam sobie parę bluzek, też nie za dużo.
Te spodnie, ogrodniczki, najlepsza po prostu rzecz w historii chyba ludzkości. E, mój mąż mi podpowiedział, żebym sobie kupiła ogrodniczki, więc tak zrobiłam. E, I to też nie był duży wydatek, bo tylko trzydzieści euro, a wchodzę w nich praktycznie codziennie, bo są mega wygodne, nic mi nie wystaje, e, nerki mam schowane. W, <laughs> w życiu bym nie pomyślała, że kiedyś powiem, że nerki mam schowane, bo za młodu to się latało z plecami na wierzchu. E, kupiłam też jedne spodnie w H M-ie, to mi się udało właśnie na sekcji plus size kupić. E, takie z pasem mm, dla ciężarnych, z dziurami na kolanach. To też je lubię, ale to jest o wiele wygodniejsze i y, wydaje mi się, że bardziej praktyczne. Ma dużo kieszeni z przodu, z tyłu. Tutaj mam nawet taką wielką kieszeń, więc jak jestem w pracy, to telefon, słuchawki mogę tutaj wrzucić i mogę iść. Rzeczy, które były trudne, czy dalej są trudne, to teraz, <laughs> teraz mam problem z ubieraniem skarpetek. A więc staram się kupować takie, które się łatwo zakłada pod tytułem yy, stopki. Yy, albo poproszę mojego męża czasami, żeby mi założył. No bo ten brzuch jest coraz większy i większy, a też nie chcę yy, się schylać i, i wywierać presji, yy, czy tam ciśnienia, czy czegoś yy, na brzuch. Więc tak. Kolejną trudną rzeczą jest takie myślenie pozytywne, bo każda negatywna myśl przyciąga kolejną negatywną myśl i jak ja już wkręcę się w taki wir myślenia, że to będzie może nie tak, a co jak to, a co jak tamto, a co jak będę złą matką, a co jak nie będę umiała się zająć tym dzieckiem, ym, a co jak coś się stanie, no to kurna, ja nie mogę z tego kółka wyjść i tak się przejmuję i martwię i ym, to powoduje, że potrafię przeleżeć cały dzień w łóżku, nic nie robić i ym, czuć się tak, jakbym miała depresję, a depresja to, to, to nie jest zabawa i to nie są żarty. Trudno jest mi się też czasami zmobilizować do pracy. Tak samo jak trudno było mi się zmobilizować do y, nagrania filmu. Tak jak teraz siedzę i nagrywam, bo dzisiaj się czuję dobrze. Dzisiaj ładnie się ubrałam, uważam. Ja rano miałam sukienkę na sobie, ale że się tak y, zimno było, no to mm, zmieniłam na, na spodnie i koszulkę. Tak, trudno mi się zmobilizować do tego, żeby pójść do pracy. Ym, no i to też nie jest moja wina. Może trochę jest, ale trochę nie. No, szczęście w nieszczęściu, że mam taką pracę, że, że mogę pracować kiedy chcę i ile chcę, więc, więc to jest fajne. Mm, ale czasami no, trzeba sobie dać kopa i powiedzieć, dobra, idź, zrób i już będzie spokój i yy, wrócisz do domu, już będziesz miała wolne. Więc No to jest takie trudne. Kolejną trudną rzeczą i już chyba ostatnią jest akceptacja ciała, bo chcąc nie chcąc to ciało się zmienia, brzuch rośnie, rozstępów jest coraz więcej, mimo tego, że ja miałam rozstępy wcześniej, no to mam jakieś nowe rozstępy. Dostałam no, od Mikołaja na święta bardzo fajny olejek, więc go używam, ale tak szczerze to nie widzę żadnych, żadnej poprawy. Mm, więc to gdzieś tam y, widzę, jak na buzi się robię taka papuśna, jak to my z, z, z mężem mówimy. Ym, <clears throat> widzę, że na przykład z moich bluzek, które miałam przed ciążą, z, z, z koszulek po prostu, to już mam prawie że crop topy. Ym, <clears throat> no bo jednak ten brzuch rośnie i, i wszystko jest za małe, ale wolę, żeby ten brzuch rosnął, żeby mała rosła i żeby wszystko było ok, niż żeby koszulki były na mnie dobre. Bo na przykład teraz jak w piątek byłam w szpitalu, to była bardzo szczupła pani. W ogóle było mnóstwo szczupłych kobiet i tylko jedna była taka większa. No i się okazało, że pani miała test na cukrzycę, dlatego że poprzednie dziecko urodziła bardzo mało, o wiele za małe. Więc ja tak sobie myślę, kurde, to ja wolę być trochę większa, ale jednak no nie mieć żadnych komplikacji i bardzo proszę, żeby żadnych komplikacji nie było. Bardzo się martwię. No widzicie, to jest, to jest ciągłe martwienie się <laughs> też, czy wszystko będzie dobrze, czy wszystko pójdzie pomyślnie i tak dalej. Dwa filmy, które mi pomogły na YouTubie, to film Boogie Silver i film Olecki, bo to są takie pozytywne historie porodowe i ciążowe i ja dzięki nim przestałam się bać tego, że coś może pójść nie tak. Znaczy, no dalej się boję, nie? Ale gdzieś te takie zmartwienia są coraz mniejsze. Także fajnie by było, jakby tych filmów było więcej. Jakby większe kobiety więcej nagrywały i jasne, tak jak mówiłam, otyłość nie jest super i nie jest cool i nie jest zdrowa, no ale jak już jest, no to się nie zesram. Nie schudnę dziesięć kilo w jeden dzień, ani w tydzień, ani w miesiąc. No może na jakimś tam dziwnej głodówce, może by mi zleciało, ale potem, potem jakbym zaczęła jeść, no to by to wróciło. O, właśnie tak. Mm. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Słuchajcie, teraz jestem w trzecim trymestrze, także bardzo się cieszę. Za dwa i pół miesiąca będę miała tą małą gwiazdę w swoich ramionach. Proszę, żebyście trzymali kciuki, żeby wszystko wyszło dobrze. Ja tymczasem idę nagrać kolejny film, bo już mam, jak mam taką wenę, no to stwierdziłam, że dobra, to dzisiaj, dzisiaj i jutro sobie ponagrywam. Ym, dajcie znać, czy, te, czy takie tematy Was y, interesują, bo ja się chciałam po prostu podzielić tym, co, co ja czuję, co, co przeżyłam i y, to, że ciąża plus size nie musi być straszna, naprawdę. I Jak poszukacie dobrze w internecie, to jest, to moż-, można znaleźć pozytywne historie, można znaleźć ciążę bez komplikacji. Także ja Wam polecam y, poszukać jakichś blogów na przykład, albo grup na Facebooku, albo czegoś i y, po prostu, żeby się nie martwić, bo to martwienie nic nam nie da, a kortyzol idzie do góry, prawda? A to jest nam niepotrzebne. Także ja idę sobie zjeść teraz świąteczną sałatkę. Mhm. I może jakąś kanapeczkę z ogórkiem i z serem i z szynką. Wam życzę miłego popołudnia. Mam nadzieję, że macie super święta i że pogoda jakoś dopisuje, aczkolwiek wiem, że w Polsce pada. U mnie jest szaro po prostu jak nie powiem gdzie. No ale tak czy inaczej mam nadzieję, że macie wesołe rodzinne święta i że wszystko u Was w porządku. Jeżeli macie y, ochotę, to zostawcie subskrypcję i kciukaska i mam nadzieję, że się zobaczymy niedługo. Trzymajcie się ciepło. Hej!